Hej, hej, ty, ty. Pamiętasz moją zeszłą tygodniową analizę wideo? Tak, tą analizę, którą opublikowałem tydzień temu. Nie pamiętasz? Nie oglądałeś? A może chcesz ją zobaczyć jeszcze? Warto? Dlaczego? Słuchaj, jeden z tych instrumentów, o których mówiłem, jeden z tych trzech, o których tam mówiłem, już bardzo dużo urósł. To jest Platinum. Ono w zeszłym tygodniu wzrosło rekordową wartość. Teraz widzisz screen. Ja tą analizę opublikowałem w miejscu, kiedy platyna była dokładnie tam, gdzie teraz wskazuje strzałka, a w tej chwili jest w tym miejscu, w którym widzisz. Chcesz wiedzieć jeszcze, co to są za kolejne dwa instrumenty, aby nie stracić takiej okazji? To serdecznie zapraszam Cię do obejrzenia tego wideo. Tutaj gdzieś znajdziesz link do tego wideo gdzieś w opisie, albo po prostu zajrzyj na mój kanał na YouTubie i tam po prostu zobacz tą analizę. A jeżeli chciałbyś nie przegapić kolejnej okazji, bo te dwa kolejne instrumenty są także mega, mega, uważam, mocno wzrostowe, o których mówiłem, to serdecznie zapraszam Ciebie na webinar. Wtorek, godzina dwudziesta. Zapisz się teraz na niego. Ja tam jeszcze przypomnę te dwa pozostałe instrumenty, jak nie możesz znaleźć teraz ich. I na tym webinarze dowiesz się, w jaki sposób takie okazje inwestycyjne, które gdzieś publikuję tutaj w internecie, regularnie zresztą, zamienić na konkretne pieniądze. Podczas tego webinaru opowiem o mojej strategii inwestycyjnej, dzięki której właśnie takie okazje zamieniam na konkretne wyniki. No i moja tutaj krzywa kapitału cały czas, cały czas rośnie. Także serdecznie Ciebie zapraszam. Link do zapisu tutaj masz albo w opisie tego filmu, albo gdzieś tutaj w komentarzu. Jak się nie pojawisz, no to po prostu nie wykorzystasz tych kolejnych okazji, a chyba warto, nawet jeżeli w tej chwili inwestujesz na jakichś innych instrumentach. Także Ciebie serdecznie zapraszam. Wtorek, godzina dwudziesta. Widzimy się na tym spotkaniu. Pozdrawiam, Robert.